Dzień dobry, kochani.
Powiadomienie, głośność ustawiona.
Słuchajcie, przyjechałem.
Wstecz, przycisk, pasek nawigacji.
Dzień dobry, dzień dobry.
Kliknij, by uaktywnić, kliknij i przytrzymaj, by wykonać długie naciśnięcie.
Przyjechałem ciszej tam, Boże, co za telefon paskudny. Przyjechałem w ogóle, słuchajcie, na jedno z moich mieszkań, gdzie pomieszkiwałem. Dzięki życzliwości e, przyjaciół i ich ufności. <laughs> Miałem przyjechać tu sprzątać. I miał być filmik. Krecik, złota rączka. Jak sprzątam. Kurde. Słuchajcie, ale to nie moja wina, bo to wszystko przez to, że domacałem się pod stołem. Pod tym stołem, o tu. Ja wam pokażę, poczekajcie. Jup, pod tym stołem domacałem się. O tam, tam na dole, pod spodem, o tam, tam. Tam się domacałem tego <laughs> Jägermeistra. <laughs> Tomek mi postawił piwo, a ja się dolewałem Jägermeistra. Ale na crazy to mi to piwo piłem, nie? O te nie.
Możesz się zachowywać grzecznie.
<laughs> Słuchajcie. I Tomek, ja powiedziałem, mówię, mogę troszeczkę, ale uważaj, bo on jest mocnie. On biedny nie wiedział, że ja już tak piję, nie? Od jakiegoś czasu. I ja się dzisiaj normalnie ulałem, nie? <laughs> Wiecie co? Nie, dzisiaj był mega fajny dzień ogólnie. Odbyliśmy sobie właśnie na pysznym obiadku. Ehm, właśnie nie wiem, jak ten filmik jeszcze nazwę. E, generalnie chyba... Nie, nie wiem jak nazwę go. Ehm, właśnie jedliśmy pysznego, ja jadłem dewolaja ehm, u Moni. E, <laughs> chciałem powiedzieć Moni. <laughs> Nie no, nie, nie, nie.
Weź przestań. Opanuj się. Bo masz głupi bardzo śmiech.
Monia jest cudowna, pyszna rewelacja, ale, ale nie z Moni.
Bardzo głupi. No.
E, ciszej tam, Boże, sprzątaj to mi.
No.
Dziękuję. <laughs> Ale ogólnie... Mam cię sfilmować? Mogę ci pokazać?
<laughs>
<laughs> Nie, może wam pokażę ten pokój, jaki ładny. Zobaczcie, w tym mieszkanku mieszkałem, tylko wam pokażę pokój, bo ogólnie tu pomagamy pewnej osobie właśnie w sprzątaniu mieszkanka. O, tak, tak jest, tak jest. A za dużo wam nie chcę pokazywać, bo, bo jeszcze...
Nie, tu chodź, tu chodź, tu chodź.
No, mogę jeszcze pokazać?
To chodź,
<laughs> Ty bulwiaku? <laughs> Ojcze bulw?
Co?
Z tej strony będziesz widział.
A, stej? Mogę jeszcze, tak? Mogę? Tak, tu jest.
No jeszcze się sprząta, nie?
No, kupa roboty. Ale <laughs> miałem tą lodówkę. Pokażę wam tylko tą lodówkę, bo pewna historia z lodówką związana jest. Poczekaj. E, ta lodówka, którą miałem wymyć, ale już nie mam siły, bo piję Jägermeistera. <laughs> Słuchajcie.
Otwórz szybciej.
Lodówkę?
Tak, bo już jest umyta dawno.
A po co? A, o Boże. Tarem! Proszę bardzo, jak ładna lodówka. I słuchajcie, trzynastego lipca to by chyba dwa tysiące...
No.
Tomek, kiedy to złamałeś obojczyk?
Damian, yy, kończmy.
Ale nie, coś, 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 coś chcę powiedzieć.
Kończmy.
E, to był, bo to było jakoś tak parę dni później, ja ten, było cię telefon.
Kończmy opowiadać historię.
E, no a co tym złego?
Kończ.
Że jechałeś na koniu, myślałeś, że przeskoczycie i koziołkowałeś z koniem? No różnie w życiu bywa. No ale słuchajcie, tak to jest jak się z tonerem, ale słuchajcie, nie o to chodzi. <laughs> E, ja tu sobie, tu sobie stoję, coś sobie robię i nagle słyszę BUM! I tak nagle, wiecie, ja, o tak, o, poczekajcie, ja wam pokażę, ja wam zaraz pokażę. Akcja, nie? Akcja, no jak to tak było? Tu była inna lodówka i ja nagle takie BUM! I tak, i tak mało co nie dostałem w, w twarz.
Damian, Damian, chciałbym, żebyś już skończył swoje nagranie, bo zaczyna się zachowywać już agresywnie, zaczyna tu się dziać różne historie.
Tak, poczekaj. Nie, nie, ja tylko coś, ja tylko coś, ja tylko coś wspominam i, i, i słuchaj.
To więc nie wspominaj, zgaś po prostu to.
A wiesz, co się stało, czy nie?
Ja chcę już iść do domu.
Wiesz, co się stało?
Nie interesuje mnie to. W ogóle.
Wybuchła butelka z Coca-Colą.
Straszne.
No, te, i tego nie zapomnę, to był trzynastego lipiec. Yy, chyba dwa tysiące piętnasty albo czternasty roku, nie? Boże.
Piątek, trzynastego.
Także chyba, nie, to nie był piątek, e, chyba generalnie powinno się zamrażać napoi gazowanych, mi się wydaje, nie?
Tak.
Więc ja wsadziłem, bo chciałem sobie lekko przymrozić, nie? No młode, głupie i tyle po prostu, tak? Generalnie, no. Więc, kochani, na zdrówko, ja was pozdrawiam. W ogóle miał być inny filmik, miałem pokazać, jak sprzątam, miałem wam pokazać inne rzeczy, ale, ale...
Ale mam lewe ręce, więc nie pokazałem.
Przepraszam. Za granicą to koło mnie by skakali, a nie koło ludzi, tak?
Lewe ręce to miałem.
Ale ja chciałem dobrze, naprawdę chciałem być miły, dobry.
No.
Naprawdę ja potrafię sprzątać, tylko, <laughs> tylko nie mam...
Tylko mam lewe ręce i dlatego nie umiem.
<laughs> Tylko nie mam referencji, przepraszam, no.
No.
Jak wam chciałem pokazać, że naprawdę niewidomi potrafią wiele rzeczy robić, włącznie,
Tak, tylko nie umiem, bo mam lewe ręce.
włącznie z gadaniem. <laughs> Miałem wam nawet zaśpiewać coś, ale, ale nie.
Za długi ten film już jest.
<laughs> Słyszycie, Crazy Tommy? On to wam wszystkiego, on to wam żałuje filmu, w butiku wam by butów żadnych nie pokazał.
Za długi.
Zrobi, że kawałek obcasa albo fleka.
Za długi film.
On by wam w ogóle nic nie pokazał, nie?
Możesz już wyłączyć.
Dlatego, że go nie pozdrawiacie, nie dajcie mu lajku, więc... Ale pani Paula Pałęcka cię bardzo lubi i lubi te filmiki.
Raz, dwa, trzy, raz, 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 dwa, trzy, ziemia.
I, i uważasz, że masz najlepszy gust co do zapachów do samochodu. A jakie zapachy do samochodów?
Nic pije.
To proponuję, zobaczcie film e, zakupy do Renault. A właśnie, i tam dowiecie się, jaki Tomi wybrał zapach do samochodu.
Posłuchaj, czy możesz już skończyć? Nie wybrałem.
Właśnie. Wybrałeś.
Nie, nie wybrałem.
Ja nie chciałem go.
Nie wybrałem.
Pani Pauli się podobał twój zapach.
Nie, nie wybrałem.
Wybrałeś, używasz go.
Nie, nie, nie wybrałem.
Używasz go.
Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Nie, nie, nie.
O, tak, tak.
Oj, nie, nie, nie.
Oj, tak, tak. To...
Posłuchaj, skończ już to. Dyskusja.
<laughs> Kochani, kończymy. Jakieś nagram, jak to mi trochę może wypije, to wtedy on będzie bardziej może rozrywkowy, wiecie?
Nie, nie, nie.
Nie, nie? Już nikt nie wypijesz?
Weź już kończ naprawdę, bo już mnie zaczynasz drażnić.
Ale dobrze, ale, ale już nikt nie wypijesz?
Już kończ to.
Ale już nikt nie wypijesz?
Kończ to, powiedziałem.
A wypijesz czy nie? A za moje zdrowie wypijesz czy nie?
Nie, nie wypiję.
Czyli mnie nie lubi.
No.
Dobra, ja kochani kończę. A, mówię wam, proszę, może ktoś by mnie zaprosił gdzieś, żebym wyjechał, bo on ma mnie dosyć, wiecie, ogólnie on by chętnie mnie komuś opchnął za symboliczne, nie wiem, za ile byś mnie sprzedał?
Zatrzymaj nagrywanie, przycisk aparat. Kliknij, by uaktywnić.
Złoty.
Za pięć złotych, czy da ktoś pięć złotych i mnie zabierze w ogóle od niego, bo on się wykańcza nerwowo. On już chce iść normalnie na nerwicę, na, no, na, na jaką ulicę?
Ach jej.
Nowowiejską, nie? Więc, no właśnie, jak ktoś go lubi i nie chce go znerwicować, to zabierzcie mnie, a najlepiej zaproście mnie gdzieś za granicę, nie? Holandia, Belgia, Francja, może być, no, I don't speak French, ale will be good. No, yeah. <laughs> Pa, kochani, pozdrawiam i zobaczcie, słuchajcie, to jednoczy ludzi. To naprawdę jednoczy ludzi.
Zostaw to.
Ja już nie biorę, ja mam. Ja mam. Ja mam here. Oh. No. <laughs> No to kochani, za wasze zdrówko. Dzisiaj pierwszy raz pokazałem siebie pod wpływem, pod wpływem pewnego wpływu. <laughs> Pa!
Zatrzymaj nagrywanie.